Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert. Ja nazywam się Kamil i w dzisiejszym filmie temat Halloween. Halloween jest jednym z lepszych okresów, jeżeli chodzi o dropshipping, ponieważ każdy, kto jeszcze nawet nie sprzedawał, czy to są dropshippingowcy, którzy już coś sprzedają, czy to są osoby, które dopiero zaczynają, mogą coś naprawdę fajnego zarobić na tym okresie, ponieważ bardzo dużo ludzi wydaje duże pieniądze właśnie czy to na kostiumy, czy na jakieś innego rodzaju rzeczy związane z Halloween, dlatego jest to bardzo dobry czas, by zacząć coś, jeżeli nawet wcześniej nam coś nie wychodziło, jakiegoś rodzaju sprzedawania nam produktów nie wychodziły, no to Halloween jest świetnym momentem, żeby po prostu wejść i zacząć jeszcze raz. W tym filmie chciałbym Wam powiedzieć o kilku zaletach Halloween, jeżeli chodzi o dropshipping, również o wadach Halloween. Chciałbym Wam przedstawić 5 produktów takich, które od zawsze jakby się sprzedają i mimo że jest duża konkurencja, to od zawsze każdy znajdzie gdzieś tam jakąś grupę odbiorców, której może sprzedać ten produkt i na którym może zarobić. Także pokażę Wam 5 produktów takich oraz powiem, jak mniej więcej możecie reklamować te produkty halloweenowe, tak aby zacząć zarabiać. Także zapraszam do filmu. Przede wszystkim chciałbym zacząć od tego, że Halloween faktycznie jest jednym z takich okresów, w którym bardzo dużo produktów się sprzedaje. Natomiast te następne 4 miesiące, które będą teraz, czyli to Q4 tak zwane, będzie najlepszym okresem do sprzedawania produktów ze względu na to, że będzie Boże Narodzenie. No w tym okresie się wydaje najwięcej pieniędzy, na przykład Black Friday, Cyber Monday i tak dalej, i tak dalej, więc będzie dużo okresów, w których będziemy mogli naprawdę dużo pieniędzy zarobić i jednym z nich jest właśnie Halloween. I od czego byśmy zaczęli? No oczywiście, jeżeli macie już jakiś sklep zrobiony i sprzedajecie jakieś produkty, jeżeli sprzedajecie różnego rodzaju produkty, no to myślę, że możecie gdzieś tam wrzucić te halloweenowe produkty i nie będzie tam żadnego, to nie wpływało na waszą sprzedaż dotychczasową. Natomiast jeżeli na przykład macie jakąś nisz, choćby jeżeli chodzi o psy, na przykład sprzedajecie jakieś produkty dla psów i nagle byście wrzucili jakieś maski dla ludzi, no to totalnie by to nie miało sensu. Więc w takim wypadku wydaje mi się, że musicie stworzyć zwykły nowy sklep, który byłby właśnie związany z Halloween, tak jak na przykład tutaj. Nie jest to może dobry przykład, natomiast właśnie jest Halloween, Halloween Masks i ten ktoś sprzedaje maski halloweenowe, więc osoba, która wchodzi na ten sklep, widzi taką nazwę, widzi to logo, ona myśli, że te maski są oryginalnymi maskami tego kogoś, więc nie będzie miała problemu z tym, żeby kupić to i czuć się bezpiecznie, że to dojdzie jej i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli my na przykład mamy jakieś dla psów rzeczy sprzedajemy, no to możemy znaleźć na przykład jakiś produkt, który jest faktycznie związany z Halloween i na przykład dla psów. Pokażę taki jeden ciekawy produkt za chwilę. Natomiast właśnie coś, co jest związane z tym, co już sprzedajemy. Jeżeli nie, no to możemy stworzyć nową stronę. Mamy jeszcze czas na to i myślę, że ogólnie sprzedaż zwiększa się gdzieś w połowie właśnie września, dlatego warto wejść właśnie w tym momencie, no i stworzyć jakąś stronę, powrzucać te różnego rodzaju produkty, bo jak macie taką stronę, może to być z nazwą jakąś Halloween, no to możecie różnego rodzaju produkty halloweenowe powrzucać i zacząć je sprzedawać. I teraz jak stworzymy taki sklep, gdzie będziemy sprzedawali halloweenowe produkty, no to chodzi nam o to, żeby sprzedawać je w Stanach Zjednoczonych, sprzedawać je w krajach, gdzie ten Halloween jest naprawdę żywy, gdzie ludzie to świętują dosyć mocno. Pamiętam, że są jeszcze jakieś kraje oprócz Stanów Zjednoczonych, ponieważ wcześniej kiedyś rok temu robiłem reklamy na Facebooku i targetowałem właśnie te kraje, w których ma to największy sens, dlatego musicie to sprawdzić i właśnie w takich krajach prowadzić tą sprzedaż. Jeżeli chodzi o negatywy, jest ich równie dużo, jak jest pozytywów. Przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że czas oczekiwania tych produktów na przyjście tych produktów jest duży. I teraz ja na przykład przestałem sprzedawać niektóre produkty ze względu na to, że no one nie dojdą tym osobom na ten Halloween i też ważne jest to, aby jak zaczniecie sprzedawać takie produkty, to aby znaleźć produkty, które mają ten czas oczekiwania nieduży, żeby tym ludziom przyszło to na to Halloween. No bo jednak nie chcemy też robić do takich sytuacji dopuszczać, gdzie przyjdzie to im po Halloween, no i niestety będą totalnie zawiedzeni. No to się też odbija na nas w taki podświadomy sposób, więc nie chcemy tego sprzedawać, jeżeli czasy oczekiwania są długie. Jeżeli chodzi o na przykład reklamy na Facebooku, też jest z tym problem ze względu na to, że ludzie kupują tak naprawdę te Halloween przedmioty gdzieś 10 dni na przykład przed Halloween, to zaczyna się taki hype robić na to i w tym momencie zaczynają kupować, dlatego te reklamy na Facebooku również będą potrzebowały więcej czasu na to, żeby jakby testować je. Oczywiście później, jak powiedzmy znajdziemy tą grupę odbiorców i znajdziemy produkt, który będzie nam się sprzedawał, to nie możemy tego wyskalować ze względu na to, że to Halloween się kończy, no i trzeba zamknąć te reklamy, bo nikt już tego nie będzie kupował, więc tu też trzeba dużo się namęczyć, żeby znaleźć produkt, żeby znaleźć grupę odbiorców, która będzie znaleźć ten momentum, który będzie ten moment, który będzie to się sprzedawało, po czym no niestety nie będziemy mogli tego wyskalować, zwiększyć budżetu czy rozszerzyć na inne grupy odbiorców podobne do tej.
czy stargetować podobnych odbiorców, ponieważ no to Halloween się kończy i w tym momencie musimy zawiesić właśnie te wszystkie reklamy. Jednak można spróbować robić te reklamy na Facebooku, można robić reklamy na Instagramie, targetować Halloween, targetować Netflix, takie dosyć szerokie grupy odbiorców, właśnie Halloween, Netflix, gamerzy i tak dalej, i tak dalej. W zależności też oczywiście od produktu. Natomiast wydaje mi się, że jedną z najlepszych takich technik reklamowych byłoby zakupienie właśnie post na Instagramie u influencerów różnego rodzaju, bądź też na przykład na stronach związanych z memami, czy stronach związanymi z różnego rodzaju właśnie takimi gdzie jest szeroka grupa odbiorców różnego rodzaju, ale zazwyczaj żeby to byli młodzi ludzie. I tam to ma sens, ponieważ to może zyskać jakby takim, polecieć takim viralem tak zwanym i zacznie to duża liczba osób widzieć, zacznie to się robić popularne, jeżeli wam to się uda, i w ten produkt, jeżeli jeszcze ten produkt, ta reklama jest dosyć fajna, dosyć ciekawa, z takim efektem wow, no to właśnie wtedy ma to największy sens, ponieważ będzie ta reklama jakby cały czas się przewijać gdzieś tam, będą ją ludzie widzieć i będą kupować różnego rodzaju rzeczy, ze względu na to, że poczują tego vibe'a takiego halloweenowego i dlatego właśnie posty na Instagramie mają taki, współpraca z influencerami ma taki największy sens w momencie, kiedy właśnie ten Halloween. Teraz pokażę wam takich 5 produktów, które sprzedają się zawsze, od zawsze, co roku ma to sens. Dlatego przejdziemy do pierwszego produktu. Jest to maska Anonymous. Możemy zobaczyć, jak to wygląda. Właśnie co roku te maski również się sprzedają, chociaż wydaje mi się, że dopiero rok temu gdzieś to bardziej te maski wyszły. Nie wiem, jak to jest z prawami autorskimi, nie wiem, kto ma do tego prawa autorskie, dlatego nie do końca wiem, czy to jest bezpieczne, chociaż wydaje mi się, że jest, ponieważ te prawa autorskie nie wiem, czy jakoś nie wygasły, czy coś takiego. Nie wiem, ale nie wiem, czy ktoś się zajmuje właśnie ochroną praw autorskich, jeżeli chodzi o ten właśnie produkt. Także to ma naprawdę duży sens, zwłaszcza że na AliExpressie kosztuje on około 8 dolarów. Wydaje mi się, że coś takiego, więc naprawdę tutaj możecie, jak dacie na przykład cenę 29,99 dolara, gdzie spokojnie taką cenę można dać 39,99, no to wtedy po prostu Zarabiacie około 20-30 dolarów na tym przedmiocie, więc jest to naprawdę fajny zarobek i ta maska również jest fajna gdzieś na Instagramie, gamerzy, jakieś właśnie strony, gdzie obserwują to właśnie tacy młodzi ludzie. Myślę, że to będzie miało jak najbardziej sens. Drugim przedmiotem jest maska, która jest już od kilku lat na rynku, ale co roku ma dalej sprzedaże i dużo osób, tak jak choćby możecie zauważyć tutaj, ta strona sprzedaje taką maskę. No i jak co roku, tak jak mówię, zyskuje, no ludzie dorabiają się na tej masce dosyć dużych pieniędzy. Ja sam prowadziłem dropshipping używając tej maski i naprawdę mówię wam, że wyniki są świetne. Maska ta, no tak jak mówię, jest już trochę, natomiast mimo wszystko dalej ma sens i dalej fajne są również zarobki z tego, bo ta maska również nie kosztuje dużo, około 10 dolarów. I jeżeli dacie te 39 dolarów, czy tam 29,99, to dalej możecie około 20 dolarów zarobić, czyli jest to prawie 100 zł na jednym przedmiocie. Jest to naprawdę fajne, jeżeli będziecie sprzedawali choćby jedną maskę do końca Halloween, no to no naprawdę zarobicie takie pieniądze, które wam pozwolą gdzieś tam rozwinąć później coś po tym Halloween. Także to jest drugi przedmiot. Trzeci przedmiot jest to troszkę może, już włączam głos, jest to trochę taki przedmiot może mało związany z Halloween, ale jednak, znaczy takim choćby z takim chodzeniem po mieście, gdzie tam to jest popularne, zbieraniem tych cukierków, maski czy coś, ale jest to do wystroju właśnie przedmiot, który pomaga wystroić nam. I co jest fajne w tym przedmiocie, to to, że jeżeli zostawimy go później, jeżeli mamy sklep na przykład związany z LEDami czy z jakimiś światełkami i tak dalej, to ten przedmiot będziemy mogli zostawić na choćby właśnie Boże Narodzenie, więc ludzie będą mogli kupowali. Jeżeli zrobicie na przykład reklamę na Facebooku, to już będzie miała większy sens reklama właśnie tego produktu, ze względu na to, że będziecie mogli ją później wyskalować, ponieważ ludzie nie dość, że będą ją kupować na Halloween, to jeszcze na Boże Narodzenie, więc tak naprawdę przez całe 4 miesiące, jeżeli znajdziecie dobrą grupę odbiorców, możecie sprzedawać właśnie ten produkt. Także właśnie pod tym względem ten produkt jest fajny, jest to taki produkt bardziej do wystroju i tu bardziej już bym nie leciał może Instagram, a właśnie Facebook i jakieś starsze grupy odbiorców. No, starsze, nie takie młode jak 20 lat, 25 lat, tylko może gdzieś 30 plus, ze względu na to, że takie osoby bardziej interesują się ustrajaniem, chociaż też nie do końca, ale to już sami musicie po prostu zobaczyć, która grupa odbiorców będzie wam bardziej, większe sprzedaże, większe zyski będzie wam przynosiła. Czwartym przedmiotem właśnie, którym mówiłem, jeżeli prowadzicie jakiś sklep związany z na przykład produktami dla psów, bądź też kotów, no to ten przedmiot jest jak najbardziej fajny. On jeszcze nie jest tak dużo, jakby nie ma tak dużo sprzedawców tego przedmiotu. Tutaj możemy zobaczyć, jest milion wyświetleń tego i jest to taka reklama dosyć wow. Jak ktoś to zobaczy na Instagramie czy gdziekolwiek indziej, to naprawdę może go to zainteresować, ponieważ jest to taka miska i z niej wychodzi taka ręka. Jak zbliża się ten pies do tego, zaczyna coś tam szamać, to w tym momencie ta ręka wychodzi. Jest to naprawdę taki ciekawy przedmiot halloweenowy właśnie do tego, aby móc sprzedawać to na jakichś stronach dotyczących zwierząt czy właśnie coś takiego. Również można tutaj pójść na reklamy na Facebooku, ale tak jak mówię, chociaż tu jest większa też szansa na to, że nawet po Halloween ludzie będą to kupować. Wydaje mi się, że to jest naprawdę dosyć ciekawy gadżet, który mógłby być kupowany przez ludzi nawet po Halloween, więc można by było spróbować tu jakieś Facebook Ads, Instagram Ads, ale również jakieś strony na Instagramie, które związane są z psami, memy z psami i tak dalej, i tak dalej. Zazwyczaj tam są dosyć dużo jest właśnie fanów psów, którzy mają psy i tak dalej i będą zainteresowani takim produktem. Także ten produkt kosztuje około $20 na AliExpressie, ale możecie tutaj tak naprawdę go dać za 59, na przykład 49, tak żeby mieć te 100 zł na przykład profitu. Ze względu na to, że ludzie no nie wiedzą, ile taka maska może, ile taka miska może kosztować, ze względu na to, że raczej nie jest to nigdzie sprzedawane i jest to zmechanizowane, więc ludzie nie będą wiedzieli mniej więcej, ile coś takiego może kosztować, więc tu można dać naprawdę również duże marże i myślę, że będzie ok. I piątym przedmiotem, również ciekawym, ze względu na to, że również można go będzie sprzedawać i w Halloween, i poza Halloween, czyli Halloween i na Boże Narodzenie, ze względu na to, że ten projektor, który właśnie tutaj będziecie go widzieli, on ma tryby nie tylko do Halloween, ale ma też tryby właśnie na Boże Narodzenie, czyli tam jakieś, nie dość, że właśnie takiego różnego rodzaju animacje tutaj pokazuje, to jeszcze ma filmy bożonarodzeniowe czy coś takiego. Także to ma również duży sens, żeby sprzedawać to również po Halloween, więc można spróbować Facebook Ads, różnego rodzaju grupy odbiorców i przy czym jeżeli ten przedmiot zacznie nam się fajnie sprzedawać na Halloween, można go wyskalować i próbować go sprzedawać dalej na Boże Narodzenie. Zobaczycie, jak to zresztą będzie Wam wychodziło. Natomiast myślę, że jak najbardziej ma to sens. 123 tysiące wyświetleń, oczywiście to jest z 2017 roku, co pokazuje, że ten przedmiot właśnie co roku mimo wszystko się sprzedaje, bo jeżeli zobaczymy, że w 2017 roku była taka sprzedaż, no to znaczy, że w następnych latach też będzie, bo zazwyczaj po prostu tak jest, że się sprzedaje to później również, tylko można po prostu różnego rodzaju grupy odbiorców targetować i zobaczyć, w której grupie odbiorców i jaki wiek, jakie narodowości, to zazwyczaj również Halloween, te narodowości, gdzie Halloween jest popularny, warto targetować i zobaczyć, w którym z tych po prostu krajów najlepiej się to sprzedaje, w których grupie odbiorców i tam to zostawić, bądź też wyskalować. Można próbować CBO 10 dolarów na reklamę, na grupę odbiorców i próbować po prostu no to po prostu rozwinąć, zobaczyć, co z tego wyjdzie. Ten przedmiot również kosztuje około 20 dolarów, ale również można ten przedmiot sprzedawać za 59, 49, tak żeby, tak jak mówię, 100 zł, nawet więcej czasem, w zależności czy robicie reklamy. Jeżeli robicie reklamy na Facebooku, no to chcemy, aby było to przynajmniej te 20 dolarów właśnie profitu, bądź też więcej, nawet 30, żeby w razie czego szybko nam się zwróciły te reklamy, jeżeli będziemy mieli mało sprzedaży, ponieważ no te reklamy, wiadomo, pochłaniają na Facebooku testowanie, szczególnie na grup odbiorców na Facebooku pochłania duże pieniądze, dlatego trzeba jakoś sobie z tym poradzić, choćby właśnie dając większą marżę. Także to byłyby te 5 produktów i taki ogólny zarys Halloween. Ja w tym roku nie będę prowadził żadnych reklam na Halloween ze względu na to, że po prostu jest przy tym trochę pracy, natomiast ja zazwyczaj już nie polegam na Instagramie i właśnie influencerach, bardziej na reklamach na Facebooku. Natomiast tak jak mówię, no nie ma tu takiej dużej szansy na to, żeby wyskalować to. Można zarobić jakieś pieniądze, ale jakby ja mam lepsze inne pomysły niezwiązane z tym, bardziej przygotowuję się właśnie na Boże Narodzenie i Cyber Monday czy Black Friday. Natomiast tutaj mówię, jeżeli ktoś zaczyna, to jest spoko, może sobie zrobić jakieś na Instagramie, poszukać influencerów czy strony związane z różnego rodzaju rzeczami, gdzie jest grupa odbiorców taka, jaką chcemy stargetować i tam próbować właśnie takie reklamy pościągać, dodać na ten produkt na swoją stronę i te reklamy wrzucić do siebie właśnie na tego Instagrama, spróbować właśnie w ten sposób. Także w dzisiejszym filmie byłoby to na tyle. Jeżeli wam się podobało, jeżeli dropshipping, wolicie filmy na temat dropshippingu, no to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi na kanale i widzimy się w następnym filmie.